Kursy ESKK to wygoda, elastyczność i bogactwo rozwiązań. Kursy online, audiobooki, podręczniki i nagrania do lekcji. Kurs online języka włoskiego dla początkujących to 40 inspirujących lekcji, dzięki którym w naturalny sposób nauczysz się rozumieć wypowiedzi,
Ciao, sono Anna e vengo da Bologna.
czytać, mówić oraz pisać.
Vuoi un panino?
La mattina di solito mi alzo verso le 8.
Atrakcyjne prezentacje ułatwiają zapamiętywanie słówek oraz przyswajanie reguł gramatycznych.
Il mio amico, il tuo fidanzato, il suo avvocato.
Liczne dialogi pozwalają przećwiczyć sytuacje z życia codziennego.
Monica, a che ora finisci di lavorare stasera?
Alle 6, come al solito. Perché?
Pomogą też przygotować się do rzeczywistych rozmów.
Vuoi venire a cena con me?
Angażujące ćwiczenia maksymalnie przyspieszają proces przyswajania języka. Uczysz się przez działanie. Wybierasz prawidłowe odpowiedzi,
A me piacciono le persone che in una situazione difficile non hanno paura di rischiare.
wskazujesz, piszesz,
L'idraulico, gli idraulici.
łączysz elementy,
Gelateria. Macelleria.
po prostu świetnie się bawisz. Na kursie zdobywasz też przydatne informacje na temat życia we Włoszech.
L'Italia è un paese unito da appena 150 anni.
A na koniec możesz sprawdzić swoją wiedzę w teście podsumowującym lekcję. Jeszcze nigdy nauka nie była tak przyjemna. Dołącz do nas. Zapraszamy.